Montaż stojącej baterii umywalkowej typu mieszakowego z korkiem automatycznym, który pokażemy na przykładzie baterii Luga marki Kuchinox, jest szybki i łatwy. Bateria Luga marki Kuchinox jest wyposażona w dwustopniową głowicę ceramiczną, dzięki której regulacja wypływu wody jest lekka i płynna. Ma chromową powłokę, która zabezpiecza ją przed matowieniem i korozją. Montaż baterii powinno poprzedzić zamknięcie głównego dopływu wody. Zanim przystąpimy do pracy, wyjmijmy z opakowania wszystkie elementy. Instalację rozpoczynamy od wkręcenia w korpus baterii wężyków. Bardzo ważne jest, żeby wykonać tę czynność ręcznie, bez użycia kluczy, które mogłyby je uszkodzić lub zniszczyć. Przypominają o tym umieszczone na wężykach naklejki. Przez wkręcone wężyki wsuwamy uszczelkę gumową typu O-ring i umieszczamy ją bezpośrednio u nasady baterii. Następnie wkręcamy nagwintowane trzpienie montażowe i osadzamy baterię w umywalce. W umieszczony z tyłu korpusu baterii otwór wkładamy cięgno korka zakończone uchwytem i dociskamy je do końca. Po ustawieniu baterii w prawidłowej pozycji, od spodu otworu montażowego instalujemy uszczelkę gumową i mosiężną podkładkę w kształcie półksiężyca. Na trzpienie nakładamy nakrętki i mocno je dokręcamy. Następnie przykręcamy drugą część cięgna pionowego. Korek umieszczamy od góry w otworze odpływowym. Zakładamy cięgno poziome, wsuwając w otwór w korpusie korka i łączymy je z cięgnem pionowym przy pomocy łącznika, tak by razem tworzyły kąt prosty.